Dealereq nie żyje! A przynajmniej będę chciał to upozorować i zobaczyć reakcję moich przyjaciół z Ferajny. Zobaczymy, jak się zachowają, kiedy zobaczą moje martwe ciało pod moim domkiem i co będą właściwie z nim chcieli zrobić. Czy będą mnie opłakiwać, a może będą się cieszyć, dranie? Przekonamy się, kto jest prawdziwym przyjacielem, a kto tylko udaje. Subskrybuj kanał, żeby oglądać kolejne ekstra filmiki. Zostaw łapę w górę, jak lubisz takie filmy. I zobaczymy teraz, co trzeba najpierw przygotować. Bo tak, mamy tutaj to ciało, wygląda ono przerażająco. Jak widzicie, jest lekko rozczłonkowane, moje oczy maślane. Oj, to nie jest to samo spojrzenie, co miał żywy dealerek, ale reszta, no jak żywy, no jakby jeszcze trochę ciepły. <laughs> Ojej, to jest straszne, co ja robię, ale dobra, spokojnie, potrzebujemy to teraz przemyśleć. Przede wszystkim trzeba będzie upozorować naszą śmierć. W jaki sposób mogłem umrzeć? Myślałem już o tym i to, na co wpadłem, to śmierć z wysokości. Tak jest, za chwilę wdrapiemy się na wieżę, nawet w sumie zrobię to po prostu teraz i przygotujemy fejkowe rusztowanie. Będę musiał się upewnić, że ktoś mnie na nim widzi, więc zobaczę zaraz, kto jest na serwerze. O, jest i Mięta, i doknes, więc to są aż dwie osoby. Tę kamerkę rozwalę, żeby nie było, że coś tutaj będą jakieś nagrania, bo wyda się, że to jest wszystko sfejkowane. Pyk. I robimy wejście na górę. Może po prostu już tędy. Rusztowanko do góry. Aha, aha. I na sam dach. Wspaniale. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz, jak już jestem na górze, trzeba zrobić jakąś ryzykowną konstrukcję, na której praca mogła skończyć się w bardzo zły sposób. O, coś takiego. Jeszcze trochę dalej. O nie, to jest serio ryzykowne. Zaraz to się tak skończy, że ja serio stąd wypadnę. <laughs> O, tylko nie to. Dobra, okej. Takie coś i gituwa. No nie wygląda to bezpiecznie. O, doknes akurat nie patrzy. Cześć, doknes! Macham do niego. On nie widzi. Nie pomachał do mnie, ale ewidentnie na mnie spojrzał, więc to będzie kolejny punkt w naszej intrydze. Okej, w takim razie, skoro już mnie doknes zobaczył na dachu, musimy zrobić kolejne rzeczy. Będę potrzebować teraz wiadro, tak, żeby przeżyć upadek. Bo tak, faktyczny upadek musi mieć miejsce. Powinienem mieć tu wiadro, dokładnie tak, i to, co nam się jeszcze przyda, to miksturki niewidzialności, tak, żeby móc ich na spokojnie sobie śledzić i patrzeć, co oni będą gadać i robić po mojej śmierci. Dobra, w takim razie kolejny krok to podłożyć ciało i w sumie zastanawiam się, w jakim momencie będzie dobrze, jeżeli skoczę, bo chcę, żeby ktoś to widział. Chwila, może tutaj je położymy, okej. I zrobię może coś. O!
I zastanawiam się, czy przypadkiem nie byłoby to bardzo złolskie, gdybym wkopał któregoś z nich w intrygę. I do tego służy mi właśnie ta książka. W książce z piórem. Ja wejdę na dach, żeby cały czas być na tym dachu. Może mnie więcej osób zauważy, na przykład Mięta, ale nie musi, w sumie nie musi. Wystarczy, że doknes mnie widział. Wyrzucę tutaj... Nie, potrzebuję teraz tej książki i zrobimy napis. Przede wszystkim ciało będzie musiał znaleźć doknes, więc będziemy musieli wkopać Miętę. Biedny Mięta. Napiszę coś takiego. 15 kwietnia. Tak jak planowałem, zacząłem pracę na dachu. Remont wyjdzie super. Nie rozumiem, czemu Mięta nie pozwala mi pożyczyć jego smoka. Powiedziałbym, że jest strasznie protekcyjny i ma jakiś do mnie żal. Okej, jakikolwiek motyw. Ostatnio Mięta wykluł smoka i go strasznie mu zazdrościłem, to prawda, więc wkręcimy tutaj historię, że niby wyczuwałem, że Mięta coś, jakieś ma wąty do mnie ostatnio. Zdejmę te skrzydła, bo to będzie podejrzane, że przeżyłem upadek ze skrzydłami. Wiadro wody, a po trzecie list, który wyrzucę jak najszybciej. Aha, doknes się skrada, ja skaczę! Ło, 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 co się dzieje? Dobra, przeżyłem to, mam pół serduszka, tu jest mój trup, zostawiam książkę, szybka niewidka! Już mnie nie ma. O, doknes widzi ciało, podgląda, tak, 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 on ma lunetę, jak dobrze, że ma lunetę. Obserwuje mnie, znaczy ciało, bo ciało widać stąd doskonale. Aha, aha. I udaje się na tamtą stronę. Dobra, ja wbijam na voice chat i będę go teraz podsłuchiwać.
Dealer?
Doknes, o, o, o.
Dealer? Co jest? Co to? Co się stało? Ej! Dawaj! Dawaj! Ej! Ej! Co to za książka?
O nie. O nie, co to jest grane?
15 kwietnia, tak jak planowałem, zacząłem pracę na dachu.
Czyta pamiętnik, czyta pamiętnik.
Remont wyjdzie super?
Aha, aha.
Nie rozumiem, czemu Mięta nie pozwala mi pożyczyć jego smoka. Powiedziałbym, że jest strasznie protekcyjny i ma jakiś do mnie żal.
Czyta, czyta, czyta. Czyta, czyta, dobrze.
Co? Dealer! O co chodzi? Ty, podnieś się! Ej, stary, czy... Ej, co? Czemu ty masz takie puste oczy? Co się stało?
O nie! O nie! On teraz do niego dotarło! Dotarło, co on widzi!
Nie mam żadnej potki, nie mam nic.
O nie! On poszuka potki, chce mnie uzdrowić, jaki to jest miły człowiek.
Trzeba kogoś sprowadzić. Mięta, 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 mięta.
O, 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 idzie do Mięty, dobra, czyli szuka pomocy, nie podejrzewa Mięty, to jest ciekawe. Ja go próbowałem wkopać w tym pamiętniczku, ale póki co doknes zakłada, że Mięta mu pomoże. Dobre, zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
Mięta! Mięta! Ty!
O, cześć, cześć,
O,
O, a tu jesteś!
cześć.
Co mnie straszysz?
o, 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 o.
Ja cię nie straszę.
Widziałeś, co się stało?
Co tu kombinuje
Obok
Co się stało?
mięta?
siebie, centralnie, no tam, no patrz, dealer leży, spadł!
O, z tym smokiem! O.
Co dealer leży?
Spadł z budynku i leży po prostu!
O czym ty gadasz znowu?
Nieruchomo, jak klocek, jak cegła, jak mydło, jak kasztan, jak kamień, jak
Co? Co? Jak kasztan?
A nie
piasek, jak...
Co to ma znaczyć jak kasztan?
Nie no, piasek jest ruchomy.
pomyliłeś się na przykład, nie wiem, z jakąś kłodą czy coś?
Czemu mnie od kasztanów nazywa? Ja nie żyję!
Nie wiem.
Nie, nie, łatwo pomylić, ale nie, to naprawdę on ma cztery kończyny, a nie jedną!
Za bezduszny drań.
Patrz, zobacz to!
Co?
No coś mi się nie chce
No,
Tutaj leży, tutaj,
wierzyć.
dobra, reakcja mięty, reakcja mięty.
dokładnie tutaj, tu. Widzisz to? Widzisz to?
Co?
Pa! Leży, po prostu leży!
Ale... No nie, czekaj, czekaj, trzeba sprawdzić puls, trzeba sprawdzić puls.
O co chodzi?
Co on ma? Co?
Sprawdź puls!
Łyżka! Gdzie on wkłada łyżkę?
Co to by...
Czy on wkłada... Nie.
Czemu ty na niego bąbelkami dmuchasz?
Czemu on...
Mięta!
To jest
No puls
Co ty wyprawiasz?
niepoważne!
Ty w ogóle go nie badasz!
Ja mu puls sprawdzam!
Ty masz to totalnie gdzieś, a on akurat o tobie napisał w książce, Mięta!
Czemu on bąbelkami dmucha w moje martwe ciało? O, o, o!
Ale on nie oddycha!
Teraz zacytuję.
No...
Zacytuję mu książkę, doknes.
Oddycha.
No nie, nie rusza się! I nie gada głupot jak zawsze!
Oddycha.
To jest totalnie cichy!
Jaki cham!
Mięta, co się stało?
Jaki cham!
Ty wiesz, co się stało?
Nie wiem, co się stało. Skąd mam wiedzieć, co się stało?
Ty!
Nie mam zielonego pojęcia.
Czy on spadł stamtąd?
No, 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 detektyw pracuje, główka pracuje.
Spadł, albo przez to? Popatrz! Mięta, nie płacz, tylko musimy coś zrobić!
Aha.
Musimy, wiesz...
Coś zrobić?
Coś zrobić! Co robimy?
No to dobra, pakuj go na pakę, jedziemy z nim na cmentarz. To trzeba go pochować.
Co?
Na pakę na cmentarz go zakopujemy?
Cmentarz! My nie mamy cmentarza na Ferajnie.
Po prostu?
Od kiedy mamy cmentarz?
A co chcesz zrobić więcej? No nie żyje!
No.
O, o, o,
Taki sobie koleżka, Mięta.
Co koleżka?
będzie spina, zaczyna się.
Ja tu po prostu fakty stwierdzam, no.
A faktycznie przecież ty byłeś lekarzem, ty możesz sprawdzić. Ty możesz wpisać jakieś takie rzeczy typu akt dednięcia?
A, dednięcia!
Mogę, oczywiście, że mogę.
Skąd on wziął takie słowo?
No to w takim razie jakby, nie wiem, najpierw może spróbujmy go jakoś uleczyć, zanim go zakopiemy, to może trochę lepsza opcja, Mięta?
No dobra, to jaki masz...
Chodź, weźmiemy go, weź go, weź go, weź go, weź go!
Czemu ja? Co ja zrobiłem, że mam go dźwigać?
O, kłócą się!
No jak to co zrobiłeś?
<laughs>
No ja przyszedłem i ci w ogóle o tym powiedziałem, więc to chociaż nie wiem, ty chciałeś go zakopać.
No.
No, a co się robi ze zmarłymi, doknes?
Ja tego uleczyć, więc bierzesz go w łapy i niesiemy, no już!
I żeby coś... Znaczy w sumie... No dobra, dobra, leczcie mnie,
No
No dobra,
leczcie mnie!
bierz go!
Leczcie, leczcie, leczcie!
dobra.
O, jak to źle wygląda!
O Jezu, o nie,
On mnie nosi na
No
o nie.
plecach!
co, bierzemy go do ciebie? Spróbujemy coś?
Co do mnie? Nie, do ciebie, wiesz co?
I dlaczego do mnie? Nie mam żadnego sprzętu medycznego!
No dłużej się z nim znasz, dłużej się z nim znasz, na pewno...
No dobra, ale ja nie mam żadnego sprzętu medycznego, wiesz o tym.
Czemu oni się kłócą, gdzie mieć moje ciało?
Co ja mam zrobić?
Nie, no nie wiem, może jakaś miksturka?
Mam mu kapusty mam mu podać?
Kapustę! Czemu on chce wciskać
Kapusty? Kroplówka z kapusty? No czekaj.
Kroplówka z kapusty?
kapustę do martwego mnie?
To kapusta ma osocze?
Co za zwyrol! Zawsze o tej kapuście!
Oczywiście!
To tak w ogóle się mówi osocze? Chyba nie!
Nie, to się mówi sok, to nie, sok, tak, sok z kapusty.
Sok, sok, sok! No sorry, łatwo pomylić.
O czym w ogóle oni gadają?
No to...
Co jest grane?
Dobra, chodź, spróbujemy czegoś.
Ora, 2 minuty potki. Muszę uważać, muszę być ostrożny.
Wino, wina?
Nie!
Wina dajcie?
Jakiego wina?
Nie,
Co on zgłupiał?
Nie, wino
to nie
Co on
nie, wino nie stawia, wino
mocne
zgłupiał?
zwala z nóg.
No właśnie.
Co ja mam? Mam klej?
Czemu klej?
Klej?
Połóż go na ziemię, połóż go
Nie, nie wąchaj
Czemu on chce mnie
na ziemię,
kleju! Nie
kleić?
połóż go
wącha się Kleju na rękę.
Co to za zwyrol?
Ale nie wąchać!
Co to za zwyrol?
No dobra, no.
Skleić go!
Czemu on chce mnie sklejać?
Jakoś.
Skleić. A co on ma tu niby odpadniętego?
Znaczy, dobra, intencje ma dobre, ale to chyba tak nie zadziała, doknes, to tak nie zadziała.
Coś ty zrobił.
To jest, nie tego się spodziewałem, szczerze powiedziawszy, że będą mnie klejem traktować moje zwłoki.
Klejuję go! Żeby go posklejać w jedno! Ale nie działa! Nic się nie stało, on dalej...
Czemu mu oczy zakleiłeś?
<laughs>
Nie zakleiłem, są otwarte, tylko teraz tak na sztywno. Na głowę?
No chyba tak się... No oczywiście, no.
Tak się leczy ludzi?
Potka! Dobra, co oni
No, tak kiedyś
Dobra,
chcą w ogóle uzyskać?
słyszałem.
uwaga, uwaga, let's go!
Co oni kombinują?
No!
O!
Nie, nie, czemu?
A! On nie ma głowy!
Czemu odrąbali głowę mojemu trupowi?
To nie działa! Dobra, dobra.
A nie, dobra, jednak ma głowę, jednak ma głowę.
Co ich... O nie, ich pogrzało.
Ale dalej się nie rusza! Co to
Dobra.
No co ma zacząć się
za głowa, która się nie rusza?
Słuchaj, Doknes, musisz się z tym pogodzić.
ruszać od tego, że zostałem kowadłem w głowę? Od kiedy to tak działa?
Straciłeś kumpla, przyjaciela, kochanka.
No.
Co?
Straciłeś go! Tak! Straciłeś go! Straciliśmy kumpla!
A potka, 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 dobra, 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 dobra,
<laughs>
Jaka potka, doknes?
czekaj, pójdę jeszcze po potkę jakąś.
Co ty, jaką ty potkę szukasz, no?
Potka, stary, potka ci nic nie zadziała.
Pogódź się, posłuchaj się mięty, doknes, może.
Musisz się z tym pogodzić, rozumiesz? Musisz się z tym pogodzić, musimy zrobić mu pogrzeb.
Ale to jest takie urocze, że tak bardzo nie chcę, żeby umarł.
Ale, dobra, to ostatnia próba, okej?
No dobra, dobra, ostatnia, ale no to już raczej nic nie da.
Co on przyniesie?
On jest frajer.
Ja się boję, co on przyniesie. To będzie coś z Wyrolskiego.
Dobra, to ja mam pomysła. Co ty na to, żeby zrobić odwrócony cykl?
Ne?
Jaki odwrócony cykl?
Czyli?
O czym on gada?
To znaczy, że jeżeli nie potrafisz wyleczyć smrodu kupy,
Co on ma na myśli?
Ehe.
to wiesz co robisz?
Nie.
Straż?
Większą kupę.
O, nie wiedziałem, czemu...
Aha.
Czy on chce się
Nie, super.
Dobra, dobra, rzucam.
defekować na moje zwłoki, doknes?
Super.
Nie rób takich rzeczy, Co on robi?
O! I?
Co on wyrzucał?
Dałem mu oddychanie pod wodą.
Dealer?
On dalej nie oddycha.
Co to za debil?
On jest zimny.
Co to za pomysł?
Czekaj, trzeba się tego pozbyć.
Jakby on jest zimny, no włożyliście mnie do lodu może, geniusze?
Chyba tak, chyba trzeba się tego pozbyć.
Pyk. No i dobra, to co robimy teraz?
Dealer!
To chyba nie zadziała, panowie.
Jakby nie mamy już opcji.
Dealer!
Co ty robisz, Mięta?
Dealer!
Co on robi? A, do ucha mi szepcze, dobra.
Nie, nie działa. Słuchaj, to nic nie działa. Musimy mu zrobić ewidentnie, musimy go pochować, rozumiesz?
A gdzie?
Nie wiem, za twoim domem?
O.
Za moim domem?
Co?
Tak, czemu nie?
Czemu tu?
A...
I tak gnije ziemia.
Czemu mam mieszkać za domem? Czy mieszkać, leżeć za domem Doknesa?
No, ale gdzie indziej chciałbym go pochować?
Najgorsze miejsce pochówku.
Dobra, ja mam pomysła gdzie. Chodź, bierzemy go.
O, o, i co zrobią?
To on jest ciężki. Ile on je?
Co zrobią?
No co ty nie powiesz?
<laughs> Dużo.
Może na przykład...
<laughs> Ile mam potki? Dobra, 5 minutek jeszcze spokojnie.
O!
Co oni kombinują?
Gdzie?
Tutaj!
Co oni kombinują?
Na farmie!
Na farmie
Na farmie? Co ty
Na
kapusty!
chcesz później z tym?
farmie!
Nie gadaj, że pochowają mnie na farmie kapusty.
Ale później będziesz z tego jadł!
O fuj, to nie na farmie!
No właśnie!
Co?
Chodź, zrobimy to pod jego domem.
O! To jest sensowny pomysł!
Po prostu, będzie najlepiej.
To jest sensowny
Miejsce,
Coś mi się tak
pomysł.
gdzie już i tak dawno śmierdzi.
wydaje.
Ej! Ej, to jest nieprawda, to jest nieprawda, to są pomówienia.
Gdzieś na przykład tutaj?
Ej, ale nie można tak brzydko mówić o przyjacielu.
Tu, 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 tu.
No dobra, to kopię mu, to trzeba mu wykopać, nie?
O nie!
No to kop mięta, ja go mam w ręku, co ja mam nim to kopać?
O nie!
Nie, czekaj, wiesz co, ja polecę do domu po jakąś trumnę czy coś, nie wiem.
<laughs> Ja jako łopata, o nie! O, o.
A masz trumny w domu?
Weź go połóż na razie.
Ja mam różne rzeczy w domu.
Ty psychopato!
Ej, dobra, pójdę za Miętą, zobaczę, co on kombinuje, bo w sumie doknes to widzę, ale Mięta, co on sobie myśli?
Dobrze, dobrze, dobrze. Tylko skąd ja wezmę trumnę? Gdzie ja miałem trumny?
Trumny, czekaj, czemu on ma właściwie trumny w piwnicy?
Piwnica, piwnica, piwnica. Na pewno coś miałem w piwnicy.
To też jest trochę podejrzane, nie żeby coś, może się dowiem czegoś o Mięcie nowego.
Może gdzieś jakiś nagrobek, coś gdzieś. Mam jakieś książki.
Nagrobki? O czym on gada?
Kiblu?
Co on robi?
Halo? Nagrobek? Nie, nie ma. Mam ziemniaki. Na pewno coś miałem, no bo zostało mi jeszcze po tych wszystkich o, jest nagrobek.
Co? Po czym?
I trumna.
Po czym, Mięta? Po czym ci zostało? Niech on powie w końcu.
Dobra. Tam do Doknesa.
On ma jakieś sekrety. Rzeczy, o których nie wiem, nikt nie trzyma piwnicy trumien wolnych.
Doknes! Nie, za daleko. Mamy jakąś trumnę. Jak mamy trumnę, to go możemy godnie pochować. Doknes!
Co?
Doknes! Mam trumnę!
O nie, to się naprawdę dzieje.
Ja mam marchewki!
Super! Nie, no tak bez trumny chcesz go pochować?
Marchewki, po co marchewki? Po co marchewki?
No, myślę, że nie znajdziesz, no nie wierzyłem ci, że znajdziesz trumnę, to chyba nic dziwnego.
Co jest grane? No, to jest dosyć rozsądna obawa o to, że nie będzie trumny jednak.
Chłopie, miałem trumnę jakąś jeszcze po wszystkich kanarkach, które kiedyś mi...
No dobra, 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 to
Nieważne.
Co?
kładź ją,
O!
Powiedział o kanarkach?
kładź ją.
Dobra, to kładź go tam.
Okej.
Dobra, to jest dziwne.
Nie wiem, masz go?
Ja w trumnie od kanarka też tego nie wyobrażam.
Mam go. Nie to!
O, co on tam
To!
Dobra.
wrzucił jakieś dziadostwo?
Dobra, no to trzeba go zakleić, to...
O
Klej?
nie!
Nie wziąłem kleju.
To jest naprawdę trumna!
Nie, w sensie, masz jeszcze tą ziemię, co odgarnąłeś?
Tylko się nie mieszczę w niej.
Mam, mam, mam!
No to zaklejaj, zaklejaj. Zaklejamy go, dobrze.
O.
I na sam koniec to tak...
Okej, i co? Może jakiś What?
O! O, i niech mu się świeci czy coś.
Taki nagrobek? Naprawdę mnie ta...
SP?
Ma nagrobki?
Co to znaczy? Szkoła podstawowa?
Sipy!
O nie, doknes, trzeba był na cmentarzu
Nie, to jest śniętej pamięci.
Świętej pamięci.
kiedyś. Świętej pamięci.
Tak, świętej pamięci.
O czym oni gadają?
No i co teraz? Jakby... To nie ma już dealera, zakopaliśmy go.
No i teraz, no już pochowany, po pogrzebie, no to co, to możemy w sumie podzielić pomiędzy siebie
To co teraz?
Co?
te itemki, co on ma tam w domu, co ty na to?
Co?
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 No czemu nie?
Mięta, co od razu już rzeczy chce moje?
No już po pogrzebie, po stypie i tak dalej, no to co, można dzielić majątek, nie?
Ej!
What? I bąbelki puszczę na grobie!
Jakoś ciekawie.
Jaka zniewaga!
Ty jesteś stałeś.
Ja? Nie, co ty gadasz?
No, jakby... Jak przyszedł temat itemów, to w ogóle już nawet nie masz problemu z tym, że nie ma dealera.
Co?
Ale jakby, no a jak mam mieć problem? No go nie ma, no nic z tym nie możemy więcej zrobić.
Okej, Mięta! Ja nie wiedziałem, że on taki
Mięta?
Co?
jest. A co na to doknes?
Ty podejrzanie coś brzmisz.
O.
Nie, o co ci chodzi?
Dobrze, że to Miętę
Coś
Ja...
wkopałem, a nie Doknesa, bo teraz to się rozkręci.
jakby miało mieć tego profit. Dobra, no to zrobimy tak, Mięta.
No?
W takim razie nie bierzesz nic.
Jak to nie biorę nic?
Co? Czemu?
No nie bierzesz nic.
Na jakiej zasadzie?
No ale dlaczego?
Czemu on tak stwierdził?
Bo ja biorę wszystko.
Ale dlaczego bierzesz wszystko, jak ja dałem trumnę?
Czemu?
No bo coś ci za bardzo zależy, Mięta, no.
Co jest? Muszę kolejną miksturkę mieć w gotowości.
Ale no słuchaj, ja zaproponowałem taki normalny ludzki zwyczaj.
Jaki jest
Nie.
Ktoś umiera, to się dzielimy
zwyczaj?
Nie, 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 nie.
jego rzeczami.
Normalny zwyczaj jest taki, że się nic nie bierze.
Jestem ciekaw, dokąd to zmierza.
Co ty gadasz?
Jaki zwyczaj?
No nic się nie bierze.
Zbiera się!
Jasne, jasne.
No co chcesz stąd wziąć?
O co on gada?
Tutaj nie ma nic fajnego.
Dobra, przeczytam sobie miksturkę.
Ja na przykład lodówkę sobie wezmę, o.
Co już moją lodówkę?
Nie, bo ja ją biorę.
Nie, nie, nie.
Nie, ja ją biorę. Nie, ja ją biorę.
Rozkradają moją chatę!
Nie bierzesz nic.
Ja ją biorę!
Nie.
Ja biorę lodówkę.
Nie, to ja ją biorę!
A!
Dziady się pokłócili o lodówkę!
Zostaw lodówkę!
A! A! Co ty taki agresywny się
To moja lodówka od teraz.
Co tu się dzieje?
zrobiłeś, chłopie? Jak przyszło do podziału majątku, to ty od razu taki normalnie agresywny się
No zostaw.
Jeszcze beka!
robisz.
A ja nie chciałem nawet tego.
W domu zmarłego beka!
To moja lodówka.
Jaka zniewaga!
Twoja lodówka u dealera.
Tak, dealer powiedział, że jest moja.
Nie mówiłem czegoś takiego.
Aha, aha, no dobra, to jak powiedział, że jest twoja, to wiesz co?
Nigdy czegoś takiego nie mówiłem.
Dealer powiedział, że moje jest całe laboratorium tajemne u niego w
Odkłamie!
Nieprawda,
piwnicy.
Okej, to wiadomo,
nieprawda,
Tak, tak
że to zmyślenie.
nieprawda, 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 nieprawda.
powiedział, tak powiedział, ja to słyszałem. Ja to słyszałem, on tak
Co oni... O nie,
Nie, ale mięta,
powiedział, więc to laboratorium jest moje.
co oni tu kombinują?
mięta, mięta, czy ty miałeś jakiś tym interes, by dealer jakby...
Co? Ale jaki interes?
O!
Przepraszam cię bardzo, ja żadnego interesu w tym nie miałem, po prostu stało się, to się
O! Zaczyna się intryga!
Tak?
stało, no, no tak, no tak, no tak.
Tak? Tak? Już wcześniej z dealerem omówiłeś to, że ci da swoje laboratorium?
A dawno temu, to jak spisywałem swój testament, tak, tak,
Laboratorium! Ej, faktycznie, to jakieś
Mięta,
tak.
podejrzane jest. Co ten mięta taki własne laboratorium?
śmierdzisz myszką, trącisz myszką.
Ja trącę myszką, a ty
Co to znaczy trącić myszką?
Trącisz myszką.
trącisz swoją niebieską papugą.
Aha.
Co? Co to za jakieś wyzwiska?
Mięta nie pozwala mi pożyczyć jego smoka, napisał dealer w
O, czyta, czyta, czyta.
Co?
książce. Ty w ogóle jakby...
Co? Pff, i czego ja...
Ja mu wierzyć, że on ci dał laboratorium, a ty mu nawet smoka nie dałeś?
Jakie... Co? Co Nie, ja mu powiedziałem, że jak najbardziej bierz sobie tego smoka, ile tylko razy chcesz.
O, o! Zbyt dobrze to wszystko opisałem.
I też napisał w książce, że masz do niego jakiś żal.
On tu skłamał.
O, o!
Nie.
Mięta!
Ostatnie słowa.
Nie, ja miałem dla niego żelki, a nie żal.
Słuchaj,
Żelki.
Ja miałem dla niego żelki, naprawdę.
Jakie... Ej, tak prawda, on ma dla mnie żelki. To, jakby to prawda.
może nie wyglądam na głupiego, ale jestem, więc nie tak łatwo ze mną.
No wiem, no wiem, że jesteś, jakby nie podważam twoich
Co powiedział?
Mięta!
kompetencji.
Mięta, słuchaj, dobra, przeprowadźmy śledztwo, chodź.
O, o, o!
No dobrze, dobrze, przeprowadzajmy śledztwo.
Detektyw doknes, tak! Ciekawe, co odkryje.
Wszystko wyjdzie tak, jak będę tego chciał.
Ej, beka, jeżeli odkryję, że to jest sfingowane, ale chyba nie ma szans.
A jak będziesz to chciał, czyli masz wszystko zaplanowane, mówisz, Mięta,
Nie, ja
Chyba to dobrze
co?
nic nie mam zaplanowane, ja po
przekminiłem.
Dobra,
prostu wiem, co będzie.
O.
udajmy się na miejsce zbrodni.
O, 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 o,
Tak się
Dobrze.
o.
składa, że na twoje nieszczęście byłem detektywem.
Aha, no spoko, a ja byłem
O, widzą rusztowanie, patrzą, co tutaj się
On spadł stamtąd.
kuropatwą.
stało.
Tak.
On spadł stamtąd.
Aha.
Dobra, dobra, chodźmy do tej wieży zobaczyć, co tam
<laughs> Pan detektyw stwierdził,
No dobrze,
jest, chodź.
spadł stamtąd,
No, przebadajmy
dobrze, dobrze, chodźmy.
no, no, pięknie obczaił.
wszystko po zapachu, chociaż tutaj wszystko śmierdzi.
Po zapachu?
To jednak wyczuję jakiś inny zapach wśród tego całego czosnku.
O czym on gada? Czy to jest detektyw, który przede wszystkim działa węchem?
No tak, tak, oczywiście, oczywiście. Ciekawe co wyczujesz, nie wiem.
Aha. No i co, Mięta?
Chyba tą twoją kapustę.
Detektyw Smrodek.
Tą twoją kapustę wyczuję.
No i co, mnie też zrzucisz, no?
O, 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 o!
Ale ja nie, jak miałem zrzucić?
Padło oskarżenie!
Przecież byłeś po mnie.
Padło oskarżenie!
No? Nie wiem, a ja nie wiem, a ja nie wiem, a może masz brata bliźniaka?
No halo, byłeś po mnie, byłeś, tam byłem przy swoim smoku.
Dobrze jest.
A ja wiem, jaki ty masz... O, dobra.
Mięta! Krok do tyłu!
Co do tyłu?
O, o!
Do przodu.
No wstawaj na to, wstawaj na
Czy on będzie... Ej,
No i co?
to.
nie, on go zabije!
No i co?
On go zabije!
Mięta.
Morderstwo popełnisz kolejne, tak?
Mięta, ja jestem
Tak?
Ej, bo Mięta teraz myśli, że to doknes go wkręca i go wrabia.
detektywem. I to z takim stażem, że to mi się nawet to w pale nie mieści, rozumiesz, gościu?
Nikt się nie
Ale imba, to są szachy 5D.
No, to się nie mieści, no.
Pff, weź mnie, nawet mnie nie rozśmieszaj, wiesz co?
Jakbyś wiedział, ja już rozwiązywałem nierozwiązywalne zagadki i tym razem wynik jest
Aha.
O nie.
prosty, Mięta. To była twoja intryga.
Tak? Ale jaka moja intryga? Przepraszam bardzo, jaka moja
O!
Była twoja intryga, więc
intryga? Ty znalazłeś go
O!
odpowiesz za to!
martwego, to ty!
On jest tego pewny.
Odpowiesz za to!
Ja odpowiem za...
Krok do tyłu powiedziałem!
On jest tego pewny.
Ja odpowiem za to? A masz!
Tak!
A masz!
O!
Tyle, tyle, tyle cię...
Jeszcze, co ten Mięta robi?
O! Tyle mam to.
Co on...
Ała!
Mięta!
O nie! O nie! To ty jesteś mordercą.
Mięta!
To ty chcesz mnie zabić, to ty chcesz mnie zabić.
Mięta! Mięta! Ty złodzieju! Czekałeś na ten moment.
Ja nie czekałem na ten moment.
Ja już ci powiem, jakie jest wytłumaczenie tej sytuacji. Dałeś mu wadliwe scrap holdery, wcześniej ugadałeś z nim prawa majątkowe i byłeś przygotowany w swoim domku,
Wcale nie! Ale
Ha!
czekając na to, aż spadnie. Wiedziałeś, że spadnie.
Nie! Nie!
To było wszystko zaplanowane.
Zepsute rusztowania, ale doknes się wkręcił.
To gdzie są te scrap holdery?
Czy ja wiem? Czy ode mnie? Czy nie ode mnie?
Mięta! To twój koniec!
Co?
To mój koniec? A może to
Co tu się
To twój koniec!
początek?
dzieje? Co on?
A może to jest początek?
Czego? O!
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 Pobili się! Leją się na dachu! Ej, zaraz. Czy on zginął? Czy on zginął?
Dealer pomszczony.